Okej, dostań się do piramidy. O, ale ładnie. O, ten widok mamy z tyłu na opakowaniu, na pudełku od gry Indiana Jones. Ja tu żadnego wejścia nie widzę.
Nie widzę wejścia na górę.
O, Gina to jest tak jak ja.
Może wejście jest pod powierzchnią.
Jones, może da się zejść jedną z tych wież wystających z wody.
Dobra myśl. Rzućmy okiem.
Dobra, tu coś pokazuje, ale że pod wodą. Dobra, tu nic nie ma. Zobaczmy na razie sobie te wieże przejedziemy. Przepłyniemy, znaczy, obok tych wieży. Tu coś chyba jest. Okej, rozumiem chyba już. Czekaj, czekaj, czekaj. Albo nie rozumiem. O, tu jest.
Rzućmy okiem na tę wieżę.
Tutaj.
Spokojnie. Uważaj na węża.
Musiałeś przypominać.
Uważaj na węża.
Wybacz.
Dobra, nurkujemy. Okej, i tu jest wąż i my musimy... I my po prostu mamy tak hurry up, tak, że szybko. Dobra, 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 okej, udało się. On tu nie wpłynie, nie? Możemy wyjść do góry na razie nabrać powietrze? Możemy.
To tylko wąż. Tylko wąż.
Tylko, okej.
Tylko wielki, wielki wąż.
Dobra, robię to dobrze, tylko że już się mi tu pomieszało, bo chyba się pogubiłem, w którą stronę mam iść. Dobra, musimy go unikać. Gdzie on jest? Dobra, gdzie jest trzecia wieża? Tu jest druga, dobra. Okej, trzecia będzie chyba w ten sposób. Dobra, jeszcze raz muszę sobie naładować. Dobra.
Niżej też się da, no dobra. Dobra, jest. Ale wielki. Dobra, hurry up. Hurry up! Ej, teraz to mi powietrza zabraknie. Ale będzie lipa. Zdążę, daj naładować. Proszę. Dobra, udało się. I lecimy dalej. Wow, ale fart. Dobra, emocje małe, ale może nie dlatego, że mnie wąż złapie, tylko dlatego, <laughs> czy mi tlenu. I do teraz mam emocje, czy mi tlenu starczy, bo tu chyba już, no właśnie, już jest lipa. O, udało się. Okej.
Jezu! O włos.
Dobra, dostań się do piramidy. To udało się.